Często bywacie na takich castingach?
Bez przerwy.
Bez przerwy. Zapraszam.
Proszę się przedstawić.
Zofia.
Zapraszam.
Proszę się przedstawić.
Marek.
Dziewczyny?
Proszę się przedstawić.
Ja jeszcze poproszę numerek.
Jak masz na imię?
Blanka.
Super. Poproszę.
E, witam, mam na imię Roman.
Świetnie, dzięki.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, mam na imię Tomasz.
Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Bruno.
Drugi.
Spotkaliśmy się przypadkowo.
Spotkaliśmy się przypadkowo w parku. Jaka ładna myszka, ale duża strasznie. To szczur, tak? Może?
Spotkaliśmy się zupełnie przypadkiem.
Namierzyłem ją pierwszy raz.
Spotkaliśmy się przypadkowo.
Spotkaliśmy się przypadkowo.
Po prostu piorun mnie strzelił.
To było jak grom z jasnego nieba.
Raziło mnie jak piorun.
Istna chemia. Zjedliśmy razem kolację.
Zjedliśmy razem kolację.
Taka ostra laska, że klękajcie narody.
Był ekstra facetem.
No wspaniały to był facet.
Była impreza, a po imprezie <clears throat> poszliśmy na chatę. No. Normalne.
Sama chemia. Nie wychodziliśmy z łóżka przez trzy tygodnie.
Gdy powiedziała, że ma inne życie, nie mogłem uwierzyć. Gdy powiedziała, że ma inne życie, no nie mogłem uwierzyć.
Gdy powiedziała, że ma innego, to był jeden wielki szok. Załamało mnie to. Ach, to dzięki tobie znowu jestem wolny.
No!
To był wypadek, no przecież wypadki się zdarzają.
To był wypadek, przecież wypadki się zdarzają.
To był wypadek, no. Wypadki. No. Chodzą po ludziach.
Ludzie, to może spotkać każdego z was.
To był po prostu wypadek. To każdy może się wychylić z okna i wypaść z trzeciego piętra.
Ludzie, przecież to może spotkać każdego z was.
Ludzie kochani, to wszystko może spotkać każdego z was.
Wiem, wiem. To ona była winna wszystkiemu.
Wiem, wiem. Sama jestem sobie winna.
Wiem, wiem, sam jestem sobie winien.
Wiem, wiem. Sam jestem sobie winien. My się skądś znamy, nie?
A, no właśnie, znamy się.
Ty byłeś w stoczni ze...
Tak, znamy się.
No weź, człowieku, człowieku, ja nic nie zrobiłem!
Proszę o łagodny wymiar kary.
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 Czy to się nagrało?
Czy to się nagrało?
Czy to się nagrało?
Tak? E, naprawdę? <laughs> Tak? Dziękuję bardzo. Dziękuję. <laughs> Słuchaj, stary, no wygrałem. No. Wygrałem.
E, gratulacje, no super.
Rewelacja. Tak? Halo? Tak? Aha. Pomyłka. To nie ja wygrałem. Aha. Rozumiem, zły numer. Aha. Dobrze, dziękuję.